Rzeczywiście prezenter TVN24 trafił za kraty, można powiedzieć, no bo sąd przyklepał 3-miesięczny areszt za, jak się okazuje, prawdopodobny albo rzekomy udział w zorganizowanej grupie przestępczej.
Taki zarzut już prokuratura mu przelepiła, trafił do aresztu na 3 miesiące. Z tego, co czytałem, to prokuratura twierdzi, że on mataczył. On próbował odsunąć od śledztwa dotyczącego byłego komendanta głównego policji, pana M, który też już jest Zbigniewa M., który jest też w areszcie, odsunąć od śledztwa prokurator z Katowic.
Zbigniewa M.
No i za to mataczenie siedzi w areszcie. I prokuratura i sąd nie miały tutaj żadnych wątpliwości, więc twarde dowody muszą być w tej sprawie.
No, co ciekawe w tej sprawie, to ten były komendant główny policji, tak go nazywamy, ale krótko pełnił swoją rolę, bo raptem chyba 2 miesiące i właśnie to co ciekawe, to był mianowany za czasów rządu PiSu już, więc tutaj można powiedzieć, ta być może, bo tego nie wiemy, to oceni sąd, przestępcza działalność łączy różne środowiska.